W tym odcinku przyjrzymy się temu, jak tworzyć i komunikować wartości, żeby pozyskiwać klientów. Gdy robisz to dobrze, to wszystko w biznesie staje się prostsze. Ja jestem Adam Jagłowski, jestem marketingowym freelancerem, a w tym podcaście tłumaczę biznesowe i marketingowe zagadnienia w prosty sposób. Hej wszystkim, witajcie ponownie w programie. W ostatnim odcinku stworzyliśmy fundament, mówiliśmy o szukaniu pasji, by na nie budować biznes, o weryfikowaniu koncepcji biznesowej i bezpiecznym badaniu gruntu, zanim właduje się dużo pieniędzy. Zanim jednak rzucisz się w marketing i sprzedaż, warto odrobić lekcję ze zrozumienia wartości, jaką Twoja oferta faktycznie dostarcza klientom. To właśnie, mój przyjacielu, stanowi różnicę między potężną, nieodpartą ofertą, a ogólnym stwierdzeniem oferujemy doskonałą jakość, które gubi się w tłumie. Pomyśl o tym jako o tajnym sosie, który odróżnia Twój biznes od konkurencji i sprawia, że klienci zlatują się do Ciebie jak ćmy do światła. Prawda jest taka, że wielu firmom, które spotykam, nawet tym ugruntowanym, brakuje tego kluczowego składnika. Mówią o funkcjach, funkcjonalności, a może nawet wrzucają trochę doskonałej jakości, ale nie potrafią połączyć się z głębszymi potrzebami i pragnieniami swojego idealnego klienta. Właśnie tam dzieje się magia. W tym odcinku w prosty sposób wyjaśnię tworzenie i komunikowanie podstawowych wartości, które sprawiają, że Twoja oferta się wyróżnia. W porządku, zagłębmy się bardziej w temat wartości. Tajny sos tysiąca wysp, który odróżnia Twój biznes od reszty. Wszystko kręci się wokół odkrywania prawdziwej wartości, jaką Twoja oferta wnosi do życia Twojego klienta. Oto o co chodzi. Zapomnij o funkcjach na chwilę. Funkcje to co Twojego produktu lub usługi, to specyfikacje techniczne, funkcjonalności, bariery, gwizdki. Oczywiście są ważne, ale nie są magicznym składnikiem, który sprawia, że ludzie sięgają po portfele. Wartość natomiast dotyczy dlaczego. To wpływ Twojej oferty na życie Twojego klienta. Chodzi o rozwiązywanie jego problemów, spełnianie jego potrzeb i ostatecznie poprawianie jego życia. Weźmy przykład. Lodówkę. Możesz cały dzień mówić o jej doskonałej jakości, przestronnym wnętrzu i eleganckim, nowoczesnym designie. Może brzmieć fajnie, ale musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, które brzmi: i co z tego? Oto jak przekształcamy te śmieszne sformułowania w prawdziwe wartości dla klientów. Doskonała jakość staje się: ta lodówka jest zbudowana tak, aby służyć przez lata. Przestronne wnętrze staje się: zrób zapasy swoich ulubionych artykułów spożywczych bez uczucia ciasnoty. Mnóstwo miejsca na wszystkie potrzeby Twojej rodziny. Elegancki, nowoczesny design staje się: ta lodówka nie tylko jest funkcjonalna, ale też piękna. Udoskonal swoją kuchnię z nutą nowoczesnej elegancji i oszczędzaj pieniądze na rachunkach za energię dzięki jej wydajności.
Czy widzisz różnicę? Przenieśliśmy fokus samego opisu na korzyści, jakie one przynoszą. Spokój ducha, wygodę, a nawet odrobinę stylu. To jest właśnie siła komunikacji opartej na wartości. Pamiętaj, nie sprzedawaj tylko funkcji, sprzedawaj transformację, jaką Twój produkt lub usługa tworzy w życiu Twojego klienta. To złoty bilet do stworzenia nieodpartej oferty i zbudowania prężnie działającej firmy. W porządku, zapnij pasy na praktyczne ćwiczenie, które pomoże Ci odblokować ukryte wartości w Twojej ofercie. Jak właściwie przejść od nudnych opisów do wartości? Oto potężna technika, której używam z moimi klientami i możesz ją zrobić sam lub z pracownikami. Burza mózgów obejmująca wszystkie potencjalne problemy, z którymi może się mierzyć Twój idealny klient. Tak, mówię o wszystkich, nie powstrzymuj się, im bardziej obszerna będzie Twoja lista, tym lepiej. Aby to zobrazować, weźmy inny przykład. Buty górskie. Wyobraź sobie siebie jako potencjalnego klienta szukającego buty na epicką przygodę. O co się martwisz? Jakie pytania spędzają dziś sen z powiek? Możemy sobie to podzielić na problemy przed zakupem. Na przykład, jak wybrać odpowiednie buty do moich konkretnych potrzeb? Jaka jest różnica między wszystkimi tymi materiałami i technologiami? Czy powinienem kupić buty wodoodporne, czy lepiej oddychające? Jak wysokie powinny być buty, aby zapewnić odpowiednie wsparcie kostki? Potem pojawiają się problemy związane z zakupem. Jaką politykę zwrotów ma sklep? Czy oferują bezpłatną wysyłkę? Jak szybka jest dostawa? Moja podróż w końcu jest za 2 dni. Następnie mogą być problemy po zakupie. Na przykład, jak dbać o te buty, aby służyły przez lata. Kluczem jest szczegółowość. Nie wystarczy wymieniać ogólnych problemów, pomyśl o konkretnych wyzwaniach, przed którymi stoi Twój idealny klient na każdym etapie podróży. Zanim kupi, w trakcie procesu zakupu, a nawet po tym, jak stanie się płacącym klientem. Oto magia. Każdy z tych problemów stanowi okazję do dostarczenia wartości. Rozwiązując te problemy i oferując rozwiązania, budujesz zaufanie i pokazujesz, że naprawdę rozumiesz potrzeby swojego klienta. Zidentyfikowaliśmy skarbnicę potencjalnych problemów, z którymi może się mierzyć Twój idealny klient. Teraz nadchodzi zabawna część. Przekształcanie tych bólów głowy w rozwiązania. Pamiętaj, każdy problem stanowi okazję do dostarczenia wartości i odróżnienia się od konkurencji. Spójrzmy, jak to działa w praktyce. Mówiąc na swoim przykładzie jako freelancer, odkryłem, że klienci po prostu nie mieli czasu ani wiedzy, aby prowadzić skuteczne kampanie marketingowe. Więc jak przekształciłem ten problem w propozycję wartości? Jedna z propozycji wartości, jaką teraz komunikuję, brzmi mniej więcej: uwolnij swój czas i skup się na tym, co najważniejsze. Pozwól mi zająć się Twoimi kampaniami marketingowymi, abyś mógł skoncentrować się na prowadzeniu firmy i osiąganiu swoich strategicznych celów.
Widzisz różnicę? Nie powiedziałem po prostu zajmuję się marketingiem, oferuję doskonałą jakość. Podszedłem do konkretnego punktu bólu klienta, jakim jest brak czasu, i zaoferowałem rozwiązanie. Spójrzmy teraz ponownie na nasz przykład butów górskich. Zidentyfikowaliśmy szereg potencjalnych obaw klientów, wybór odpowiedniego buta, idealne dopasowanie, szybka dostawa i nauka prawidłowej pielęgnacji obuwia. Oto jak możemy przekształcić te problemy w potężne wartości. Problem pierwszy. Jak wybrać odpowiedni but? Wartość, jaką komunikujemy? Ekspercka porada na wyciągnięcie ręki. Oferujemy obszerny wpis na blogu, który wyjaśnia wszystko, co musisz wiedzieć o wyborze idealnych butów do swoich konkretnych potrzeb. Problem numer 2. Klient potrzebuje szybkiej dostawy. Wartość, jaką komunikujemy? Wartość, jaką komunikujemy? Przygotuj się na szybsze wyruszenie na szlak. Ciesz się błyskawicznie szybką dostawą. Zamów buty dzisiaj, a otrzymasz je w ciągu 24 godzin. Problem. Jak dbać o te buty? Wartość. Przedłuż życie swoich butów. Mamy dla Ciebie szczegółowy wpis na blogu o prawidłowej pielęgnacji obuwia, a także ekskluzywne zniżki na produkty do pielęgnacji obuwia, aby Twoje buty były w doskonałym stanie. Wnioski? Proste, dobrze skomunikowane wartości mogą znacząco zmienić sytuację na Twoją korzyść. Rozwiązując problemy Twojego klienta i oferując rozwiązania, budujesz zaufanie, ugruntowujesz swoją pozycję jako autorytetu i ostatecznie tworzysz nieodpartą ofertę. W porządku, podsumowując odcinek drugi, dzisiaj zagłębiliśmy się w świat wartości, magiczny składnik, który odróżnia Twój biznes od reszty. Dowiedzieliśmy się, że zapomnienie o funkcjach i skupienie się na rozwiązywaniu prawdziwych problemów jest kluczem do stworzenia nieodpartej oferty. Te ogólne stwierdzenia o doskonałej jakości znaczą tyle samo, co nastolatka mówiąca, że jej ex był totalnie toksyczny. I oto magiczna formuła. Odkryj punkty bólu klientów. Zrób burzę mózgów obejmującą wszystkie potencjalne problemy, z którymi może się mierzyć Twój idealny klient w związku z swoją ofertą. Im bardziej obszerna będzie Twoja lista, tym lepiej. Przekształć problemy w wartości. Każdy problem stanowi okazję do dostarczenia wartości. Oferuj rozwiązania i pokaż, że rozumiesz ich potrzeby. Za każdym razem, jak myślisz o jakiejś wartości, musi ona przetrwać pytanie: i co z tego? Komunikuj wartość konsekwentnie. Integruj swoje stwierdzenia wartości ze swoją stroną internetową, materiałami marketingowymi, a nawet spotkaniami sprzedażowymi. Twoja lista problemów klientów to skarbnica pomysłów na wartościowe treści, takie jak posty na blogu, filmy i treści w mediach społecznościowych. Być może widzisz tutaj, że problem, jaki ja rozwiązuję w tym podcaście, to problem z tworzeniem właściwych wartości. Pamiętaj, że skupiając się na wartości nie sprzedajesz tylko produktu lub usługi, sprzedajesz zmiany w życiu Twojego klienta. To przepis na zbudowanie lojalnej bazy klientów i prężnie działającego biznesu. I nie zapomnij zasubskrybować. W przyszłych odcinkach czeka na Ciebie jeszcze więcej marketingowej magii zaprojektowanej, aby pomóc Ci w uruchomieniu, rozwoju i dominacji w świecie biznesu.
A jeśli potrzebujesz pomocy marketingowej, to odwiedź moją stronę internetową, mogę Ci pomóc zdobyć klientów, tworząc kampanie reklamowe i prowadząc Twój marketing. Dzięki za wysłuchanie tego podcastu i do następnego odcinka.